Cześć, jak zwykle w kotłowni. Materiał przygotowywałem chyba dwa tygodnie, także docencie to. Kupa cięć, montażu i tak dalej. A tak dzisiaj, słuchajcie, pokażę Wam. To będzie w drodze ewolucji. Tu zacząłem skrobać. Jak widać bierze ten wąski kawałek, coś uciąć, dospawać kawałek pręta i będziemy z tym jechać. Zobaczcie, jak te ścianki u mnie wyglądają. Kurczę, to tak nie widać dobrze. Ale zobaczcie, tutaj jest o trochę nagaru na górze, ale to wszystko już jest, słuchajcie, kurczę, goła blacha. To jeszcze jest niedoróbka do końca, ale tu też mamy blachę, blachę, tam do poprawy. A tu przejechałem raz, nie zobaczycie tego, ale to jeszcze wymaga dobrej godziny pieszczenia. Zeszło mi się z tym czyszczeniem, słuchajcie, około dwóch godzin, a pokażę Wam, czym to czyszczę, bo słuchałem, szukałem, słuchajcie, ogólnie skrobaków. To jest taki skrobak uniwersalny z ostrzami. Nie nadaje się, bo nie jest kątowy. Słuchajcie, kupiłem takiego skrobaczka. Patrzcie dobrze, on jest dwustronny. W środku ma grzebyk, a tu jest płaski. Do niego doszła aluminiowa rurka, no aluminiowa, ale ma pięć milimetrów grubości, więc się nie wygina. Młotkiem doprofilowana, tak żeby, słuchajcie, dalej, że powiem, był ten kąt zachowany do skrobania. Słuchajcie, skrobak jest o tyle fajny, że działa w jedną i drugą stronę, tak? Czyli skrobie i zgarniając te skrobie. Oczywiście skrobiemy tak, jakbyśmy farbę ze ścian skrobali, czyli samymi płotami staramy się to robić. Jest to najefektywniejsze, ale mimo wszystko jest to kupa, słuchajcie, zachodu. Te y, ostrza są wymienne. Y, z tego co widzę, jedno spokojnie wystarczy na wyczyszczenie takiego zajechanego kotła jak mój, który w ten sposób nie był jeszcze nigdy czyszczony, a już chyba trzeci lub czwarty sezon minął. I ładnie wszystko, słuchajcie, pięknie schodzi. Ostrze około dwudziestu złotych, taki skrobak w Castoramie trzydzieści złotych. I cóż, troszkę, słuchajcie, formy trzeba mieć, bo jest ciężko, nie? Zakwasy wjeżdżają, jak ktoś jest niższy, to polecam jakiś stołek do tego, bo się zajechać można, mała latareczka, ale powiem Wam, do żywej blachy to schodzi i schodzi to naprawdę nieźle, nie? Te wszystkie, szukałem takiego skrobaka, którego można kupić, ale nie, nie widziałem i powiem Wam, że tu mam taką właśnie taki stopień od dachu, od stopni dachowych, mocowanie i myślę, żeby z niego sobie skrobaczka zrobić, bo ogólnie te skrobaki tutaj najgorzej jest z tym, żeby zachować kąt, bo jest dość ciasno, a jednocześnie, żeby był dobry docisk. No i wiadomo, że tutaj się liczy to, żeby ten skrobaczek był wąski. Ten nie wiem, ile on ma centymetrów, czekajcie, ten ma dychę, to jest jakaś sześćdziesiątka. Jakby była czterdziestka, myślę, że to byłoby już wtedy całkiem spoko. Dobra, to wszystko. Życzę Wam miłego skrobania. A jeszcze jedna rzecz, o której zapomniałem. Ostatnio mi się, słuchajcie, palnik spalił, spalił, upalił, wypalił. Cały ten czub odpadł i Wziąłem go, słuchajcie, pokleiłem. Pokleiłem go ach, jakimś siuwaksem z Allegro tanim, najtańszym chyba, nie wiem, jakieś T K tysiąc sześćset stopni. I powiem Wam, że jestem pod wrażeniem, bo palnik ma taką formę, jaką ma, gdzie w sumie połowa tego całego czuba, nawet z zewnątrz, to jest, słuchajcie, yy, ale nie może będzie widać, to jest, słuchajcie, yy, tak naprawdę ta masa. To nie jest ceramika. Zobaczcie, jak to wygląda. O, on jest taki dziwny trochę, ten palnik. A to dlatego, że to robiłem, słuchajcie, wszystko na szybko. I zamiast mu dać ostygnąć, to po prostu go żem przypalił opalareczką i szybko mi zastygł. Tak więc ta masa jest bardzo wytrzymała i nie wiem, czy po prostu nowego palnika trochę nie ob-, obmazać tą masą i nie zabezpieczyć właśnie przed tym pękaniem, przynajmniej tej pszczoły, gdzie ogień leci. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się. Miłego skrobania życzę. Cześć.